3 lutego. Wiadomości z Ukrainy. Ukraińcy w dalszym ciągu z całą mocą i celnością atakują miasta Federacji Rosyjskiej. Tak więc na dzień dzisiejszy doszło do ataku na moskiewską elektrownię cieplną, zniszczono rosyjski samolot Su-34, zaatakowano rafinerię ropy naftowej w Petersburgu i wiele więcej w dzisiejszym podsumowaniu. Drony szturmowe zaatakowały trzy regiony Federacji Rosyjskiej. Wczoraj wieczorem obrona powietrzna rosyjskich okupantów rzekomo zniszczyła i przechwyciła 7 bezzałogowych statków powietrznych typu lotniczego w regionach Rosji graniczących z Ukrainą. 4 w Biełgorodzie, 2 w Woroneżu i 1 w Kursku. Ministerstwo Obrony kraju agresora oficjalnie ogłosiło to rano, twierdząc, że drony kamikadze są ukraińskie. Tymczasem szef Głównego Zarządu Wywiadu Ministerstwa Obrony Ukrainy Kyryło Budanow w wywiadzie zasugerował, że ataki dronów na rosyjską infrastrukturę mogą się nasilić. Jednocześnie nie potwierdził ani nie zaprzeczył, że jest to ukraińska amunicja zaporowa. Zasugerował jednak, że ich celem mogą być wszystkie główne obiekty infrastruktury krytycznej i obiekty infrastruktury wojskowej Rosji. Kyryło Budanow ma nadzieję, że oprócz praktycznych szkód wyrządzonych agresorowi, pomoże to ludności Rosji w oderwaniu się od rasistowskich nastrojów. Widzą płonące składy ropy, zniszczone budynki zakładów i fabryk. Wszystko jest w porządku. Dzisiaj w Moskwie, po eksplozji i jasnym błysku, zapaliła się elektrownia cieplna przy ulicy Montażnaja we wschodnim okręgu administracyjnym stolicy faszystowskiej Rosji. Poinformował o tym kanał Telegramu Donbas Operative. Odnosząc się do lokalnych mieszkańców, donoszą, że znów jest transformator. Na razie nie wiadomo, czy ma to związek z atakami bezzałogowych statków powietrznych, ale ukraiński kanał Telegram napisał: pożar w moskiewskiej stacji cieplnej. Wcześniej lokalni mieszkańcy słyszeli odgłosy eksplozji i widzieli jasny błysk. Rosyjskie środki masowego przekazu wskazują, że transformator eksplodował, ale płomieni już nie ma. Ofiary, konsekwencje i przyczyny nie zostały jeszcze ujawnione. Będzie wiadomo później. Siły zbrojne Ukrainy zestrzeliły rosyjski samolot Su-34. Ukraińscy obrońcy zestrzelili wielofunkcyjny naddźwiękowy myśliwiec bombardujący Su-34 rosyjskich najeźdźców na niebie obwodu ługańskiego. Poinformował o tym rzecznik Sztabu Generalnego Sił Zbrojnych Ukrainy Andrii Kowalow. W swoim tradycyjnym porannym podsumowaniu strat rosyjskich faszystów od początku zakrojonej na szeroką skalę inwazji, opublikowanym na oficjalnej stronie w serwisie społecznościowym Facebook, wskazał także, że poprzedniego dnia najeźdźcy stracili jeden samolot.
W sumie w okresie od początku wojny interwencjoniści stracili 332 samoloty. Jest to średnio jeden przypadek na 2 dni. Wojska Ukrainy zniszczyły stację radarową okupantów na Krymie. Dziś rano siły zbrojne Ukrainy uderzyły w stację radarową rosyjskich najeźdźców w pobliżu wsi Rozdolne na okupowanym Krymie. Z kolei snajperzy Morskiego Centrum Sił Operacji Specjalnych imienia szefa kosza Antina Holowatego w kierunku pobliskiego Chersonia wyeliminowali 3 najeźdźców. Służba prasowa poinformowała o tym na swoim kanale Telegram oraz na oficjalnej stronie w serwisie społecznościowym Facebook, publikując odpowiedni film zmontowany z materiałów nakręconych przez celowniki karabinów snajperskich. Siły zbrojne Ukrainy zestrzeliły także 6 samochodów okupantów w pobliżu Krynka. Rosyjsko-faszystowscy wojownicy pokazali nowy film przedstawiający ich straty z rąk ukraińskich dronów kamikaze w pobliżu Krynka. Tym razem zniszczyli 2 bojowe wozy opancerzone i 4 pojazdy interwencjonistów. Ale jest gorsza wiadomość. Rosyjscy najeźdźcy wyraźnie posunęli się w rejonie wsi Krynki na okupowanym lewym brzegu Dniepru w obwodzie chersońskim. Agresor nadchodził szerokim frontem od strony lasu sosnowego w pobliżu wyzwolonej części osady, a w jednym miejscu nawet się w niej okopał. Zostało to ogłoszone przez autorytatywnego twórcę map pierwszej linii frontu krajowego i eksperta wojskowego, który na swojej aktualnej mapie oznaczył utracone terytorium czerwonymi przerywanymi liniami i kreskowaniem, na którym najeźdźcy zdobyli już przyczółek. Oddziały ukraińskie zniszczyły dużą kolumnę czołgów i pojazdów opancerzonych okupantów. Żołnierze odrębnej brygady zmechanizowanej Sił Zbrojnych Ukrainy rozbili dużą pancerną kolumnę szturmową ze zwiadem rosyjskich najeźdźców. Drony kamikadze, ogień artylerii i prawdopodobnie miny przeciwpancerne zniszczyły i uszkodziły 3 czołgi oraz około 10 opancerzonych wozów bojowych najeźdźców. Film został zmontowany z materiałów zarejestrowanych przez amunicję zaporową i drony kontrolne, których operatorzy dostosowywali przebieg działań wojennych. Wojska ukraińskie rozbiły kolumnę najeźdźców w pobliżu Kliszczejówki. Bojownicy Sił Zbrojnych Ukrainy zniszczyli opancerzony konwój szturmowy wraz ze zwiadem rosyjskich najeźdźców, którzy zaatakowali pozycję sił obronnych w pobliżu wyzwolonej jesienią ubiegłego roku wsi Kliszczejewka na południe od Bachmutu. Poinformował o tym bloger na portalu społecznościowym, publikując odpowiedni film zmontowany z materiałów zarejestrowanych zarówno przez drony kamikaze, to one zniszczyły sprzęt wroga, jak i przez sterowanie bezzałogowymi statkami powietrznymi. Jeśli się nie mylimy, przez zaśnieżone pole jechało co najmniej 5 opancerzonych pojazdów bojowych najeźdźców. Każdy z nich został trafiony kilkoma amunicją zaporową.
Co najmniej jeden samochód pancerny został całkowicie zniszczony. Na końcu filmu widać, jak eksplodowała jego własna amunicja. Ukraińcy zlikwidowali także dwie kompanie okupantów i nie pozwalają wrogowi na wejście do Tabajówki. Wczoraj na kierunkach Łymańskiego i Kupiańska bojownicy Sił Zbrojnych Ukrainy wyeliminowali 220 interwenientów, dwie kompanie i pluton, oraz zniszczyli 75 jednostek ich sprzętu wojskowego. Opowiadał o tym Ilja Jewłasz, szef służby prasowej operacyjno-strategicznej Grupy Żołnierzy Chortycja. Zaprzeczył także twierdzeniom, jakoby okupanci zajęli wieś Tabajewka na południowej ścianie kierunku kupiańskiego. Jednocześnie Jewlasz dał do zrozumienia, że osada nie znajduje się pod kontrolą sił zbrojnych Ukrainy. Toczą się o nią ciężkie walki, zwłaszcza artyleryjskie. Generalnie wróg jest w ofensywie, siły obronne się bronią. Oczywiście sytuacja pozostaje taka, jak opisał kilka dni temu autorytatywny krajowy kompilator map linii frontu i ekspert wojskowy Deep State. Wróg wkroczył do Tabajówki, ale został zmuszony do wycofania się z niej. Faktem jest, że ta mała wioska położona jest na podmokłej nizinie pomiędzy dwoma pasmami górskimi, na zachód i wschód od niej. To właśnie na tych wzgórzach obie strony utworzyły swoje wysunięte pozycje. Przyjaciele, wspierajcie nasz kanał, lajkując film i komentujcie tę wiadomość w komentarzach, a także zostańcie sponsorami naszego kanału.